Ruszamy!
Jej!
Dzieciaki, zagrajmy tutaj w kamuflowanego chowanego.
Tak!
Czekaj, kamuflowanego?
Jak się w to gra?
Musicie się kamuflować, żeby stać się niewidzialnym. O tak!
Tato, tato, gdzie jesteś?
Jedna ważna zasada. Musicie ukryć się na otwartej przestrzeni i macie tylko pięć minut, żeby to zrobić.
Co? To niemożliwe!
Okej, zagrajmy w dziesięciosekundowe wyzwanie. Schowajmy się i zobaczmy, kto będzie szukać. Gotowi? Tak, wygrałem! Hej! Teraz wybierzcie swój kamuflaż.
Wow!
Żółte i czerwone piłki.
Niebieski pluszowy miś! Kartonowe pudełka! O, zielone rośliny!
Wow! Lego? A? Super, macie pięć minut, żeby znaleźć kryjówkę. Gotowi do startu? Start!
Gdzie się ukryć? Świetne miejsce pełne kartonów! O tak! Schowam się w środku. Fantastycznie. Zajęte! Na pewno nie tutaj. Spróbujmy tego. Co to za hałas?
Że co, proszę?
Hej, to nie jest śmieszne, nic nie widzę. Hmm. Czas leci, muszę się schować.
Naprzód!
Nigdy mnie tu nie znajdziecie.
pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć.
Jak mam się tu schować? To niemożliwe! Co się dzieje? No! Czy to tunel Lego?
Witam.
A? Wednesday?
Tak, tak, w tajemnicy pracuję jako makijażystka. Nie mów nikomu.
Super! Tak więc pomożesz mi z kamuflażem Lego?
Bez obaw.
O!
Zacznijmy.
Okej.
Taram!
Wow! Świetna robota!
Teraz jesteś gotowy do wyzwania z kamuflażem.
Wednesday miała rację, teraz jestem gotowy na chowanego.
Minęła połowa czasu.
O, tak! Nie znajdzie mnie tu.
Hej, została wam tylko minuta. Nie, nie, nie. Nie, nie znajdą mnie. O! Wow! Wow, idealnie!
No nie.
Myśl, myśl, myśl. O, tak! O, tak! Świetnie! Jeszcze jedna rzecz.
Gotowi czy nie? Nadchodzę!
Super! Wow!
Czy ktoś tu jest?
Okej.
Nikogo tu nie ma. A kuku? A kuku? A kuku? Ha, znalazłem cię! Hej, ja tutaj śpię! Zasnąłeś? O nie, znalazłeś mnie! Jesteś taki zabawny, Alex.
Hej, przestań!
Znalazłem Daszę! Chwileczkę.
Oh no!
Znalazłeś mnie.
Tak!
Oh yeah! A psik!
Ktoś tu jest. Nie.
A psik! A psik!
Mam cię!
Dobra robota, Iwan. Te liście powodują, że kicham i nie mogę tego zatrzymać. O tak! Ci!
Znalazłem wszystkich! Tak! Wszystkich poza tatą. Hej, pomóżcie mi znaleźć tatę. Do dzieła!
Hej!
Tato, gdzie jesteś?
Tato, jesteśmy głodni.
Tato, jesteśmy głodni! Gdzie jesteś?
Gdzie jesteś?
Doskonałe miejsce. Nigdy mnie nie znajdą. <laughs>
Cześć! Oto magiczne domy. Potrzebujesz ich sporo, żeby urosły. Jeden. Dwa.
Trzy. Dobra robota. Czas na magię. Domy stały się takie duże. Dobra robota.
Mój dom jest zielony.
Mój dom jest różowy.
Mój dom jest niebieski.
Dziewczyny, mam pomysł. Może pobawimy się w dwadzieścia cztery godziny w kartonowym domku challenge.
Jej! Bawmy się! <laughs>
Posłuchajcie, to wyzwanie jest łatwe. Musimy znaleźć nasz konkretny kolor i udekorować nasze domki. Mój kolor to różowy. Dasza, musisz udekorować swój domek zielonymi meblami. Stefi?
Niebieskie meble.
Ale dziewczyny, mamy tylko dziesięć minut. I czas zaczyna się teraz!
Niebieski! Szukam niebieskiego. Spójrzcie na to, jaka fajna wanienka.
Wygląda dobrze, podoba mi się.
Mm, mogłabym użyć tego.
Jaki duży pokój, poszukajmy niebieskiego.
Widzę sporo niebieskiego. Tyle tu niebieskiego, zacznijmy.
No dalej, ruszaj!
Wow, gitara!
Brzmi super, weź ją!
Wow, niebieski miś!
Jest taki uroczy i niebieski.
Wow, marakasy!
Tak wiele niebieskich instrumentów, Stefi.
Saksofon.
Podoba mi się.
Niebieskie zabawki.
Wspaniale!
Wow, niebieska lampa.
Super!
Niebieska piłka. I niebieskie auto.
Ekstra! Jestem z ciebie dumna.
Niebieski Batman. I niebieski słoń. Hej, a wiecie może kto to jest? A, Stitch! Ta papuga też jest niebieska.
To ara błękitna. Bardzo rzadka. Masz wielkie szczęście, Stefi.
Jaki wielki lisak i to mój kolor!
Stefi, jesteś pewna, że chcesz to zjeść?
Nie, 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 to niezdrowe jedzenie. Znajdę coś lepszego.
Właśnie. Dzieci, takie jedzenie jest bardzo niezdrowe.
O, to może być przydatne.
U, u. To sporo niebieskiego, muszę się pospieszyć.
Myślę, że zebraliśmy wystarczająco niebieskich przedmiotów. Pospieszmy się.
Zacznijmy dekorować. Jakie miękkie, jak prawdziwy dywan.
Jak przytulnie. Hej, podoba wam się domek?
Weźmy niebieskiego słonia. Hmm, gdzie powinnam położyć to auto? A, wiem!
Piłka do zabawy w domu. Świetny pomysł!
Teraz czas na gitarę. Teraz będziesz mieszkać ze mną.
Teraz mamy całą kolekcję niebieskich zabawek i instrumentów. Hej, polub wideo, jeżeli wam też się podoba domek.
Wow, piłeczki! Perfekcyjnie! Jest tu naprawdę fajnie, ale muszę coś dodać. To bardzo łatwa rzecz do zrobienia.
Teraz moja kolej, by szukać różowych przedmiotów. To jest dokładnie to, czego potrzebuję. Świetnie, to będzie dywan w moim domu. Wow, zobaczcie, ile różowych zabawek! Dzieciaki, jaki jest wasz ulubiony kolor? Ten różowy przedmiot może być przydatny. Polub to wideo, jeżeli bardziej lubisz różowy od niebieskiego. Będę miała najpiękniejszy pokój. Spójrzcie na mnie, jestem bardzo silna.
Pomóc ci?
Tak, mogłabyś. Nie ma czegoś takiego jak zbyt wiele różowego.
Nie, nie, nie. Mam inne plany na dzisiaj.
O, biedactwo, to nie twój dzień. Hy.
O nie!
Czas na dekorowanie! Najpierw kocyk.
Już wygląda dobrze, ale czegoś brakuje. Wiem, czego brakuje. Wygląda perfekcyjnie, co nie?
Muszę znaleźć coś zielonego.
Dasza, teraz twoja kolej. Zobacz, ile jest tu zielonych rzeczy. Zielone okulary, co myślisz?
Wow, podobają mi się, ale to nie tego potrzebuję. Podoba mi się to i wezmę to ze sobą.
Wow, kolejny potwór, ale zielony.
Och, to za ciężkie. Mam pomysł. Zielony wąż.
Nie bój się, nie jest jadowity. Wygląda, jakby się uśmiechał.
Krokodyl.
Jej, zabierzmy go ze sobą. Poszukajmy jeszcze czegoś zielonego. Zielony pączek, weźmy go.
Mam wszystko zielone.
Najpierw bezpieczeństwo.
Okej. Czas dekorować.
Tak, zacznijmy od dywanu. Jest taki miękki.
Bardzo przytulnie.
Wow, jak pięknie wyszło.
Ja też tak chcę. Jest tu trochę ciemno. Tak lepiej.
Dasza, masz rację. Teraz jest jeszcze lepiej.
Ja też dodam trochę światła.
Jak pięknie wyszły te domki. Niebieski, różowy i zielony.
Mamy super pokoje.
O, co to? Co jest w środku? Jak otworzyć to pudełko?
Nie wiem.
Wydaje się, że pojawiło się tu nie bez powodu. Wow!
Uuu. A co to za oczy? O tak! Dasza, idź i weź swoje! Tak, pasuje! Okej, teraz twoja kolej.
Nie. Hmm.
Tak, pasuje! Patrzcie, jakie mam długie paznokcie!
A może złączymy nasze domki razem?
Świetny pomysł!
Halo, halo?
Halo, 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 słyszę cię!
Okej. Weź Daszy! Halo?
Halo? Hej, słyszę cię, a ty mnie?
Tak?
Subskrybuj nasz kanał!
Jak się masz?
Jak tam dzisiejsza gra? Dobrze się bawicie?
Tak, świetnie się bawimy.
Halo?
Jak się masz?
Dobrze.
Niebieskie auto! Hej, tato!
Cześć!
Cześć!
Czerwony. Zielony. Niebieski.
Oh yeah!
Żółty.
Dobrze zrobione.
Wyzwanie. Surfowanie na desce.
Wow, patrzcie, co znalazłem! Czerwona deska surfingowa!
Mam zieloną deskę do surfowania.
Mam niebieską deskę do surfowania.
Ja mam... ja mam żółtą!
Iwan, teraz zobacz mistrza.
Ta, prawdziwa mistrzyni!
O kurcze! Iwan, patrz! Dasza i Alex prawie ukończyli challenge!
To była łatwizna.
Wow!
Surfowanie nie poszło nam najlepiej, ale musimy dostać się na koniec basenu.
Tak, gotowa na kolejną porażkę, siostrzyczko?
Cóż, zobaczymy, bracie.
Trzy, dwa, jeden, start!
Dalej, siostro, dalej, siostro, dalej, siostro!
Dalej, bracie, dalej, bracie, dalej, bracie! Okej, remis. Właściwie było trudniejsze niż myślałem.
Yeah!
Hej, dzieciaki, patrzcie, co znalazłem! Wóz strażacki!
Wow, też muszę sprawdzić.
Wow! Niebieskie auto!
Wiem! Zrzućmy nasze samochody z wież do basenów.
Super, teraz ja!
Ruszajmy!
To było fajne, ale wszystkie auta wpadły w kulki. A jak będzie z tym dinozaurem? U, ale bestia!
Żartujesz, to zajmie wieki.
Iwan, cierpliwości proszę. Szybciej!
To trwa za długo. Przerwa na herbatę. Ua. O, czajnik. Kubeczek. Podkładka. Gotowy na herbatkę.